Na wybory pochwalić inwestycjami zakończonymi.
Nie, o, wie pan, otwarcie nie jest działalnością prawną, prawda? To jest pompa i uroczystość.
No, no tak, ale ludzie zaczęli tam chodzić, a tak naprawdę inwestycja nie została jeszcze wtedy zakończona i nie, nie została odebrana. Ale zostawmy już to, bo są właściwe służby, które powinny w jakiś sposób tutaj, tutaj działać. I podobnie dzisiaj jest ta sama sytuacja. Chodzi o, o między innymi o lodowisko, żeby ono zafunkcjonowało. Chodzi o zadaszenie, zadaszenie yy, rynku, żeby zafunkcjonowało, żeby generalnie pochwalić się rzeczami.
Czyli sugeruje pan pomnikomanię po prostu.
Oczywiście tak, oczywiście tak.
No rozumiem.
Wie pan, do dzisiaj, po pierwsze to ja to sugeruję, a po drugie niestety w ciągu tych czterech lat, zresztą nie tylko tych czterech, bo i ośmiu tak jest, i śmiem twierdzić, to są pomysły, które tak naprawdę nie są do końca pomysłami pani burmistrz, one później jakby są adoptowane przez panią burmistrz, że to są jej pomysły. Na przykład pamiętam też na tej sesji pani burmistrz.
No, lodowisko radny Farbotko bodajże wymyślił.
Oczywiście tak, ale, ale pani burmistrz na przykład na sesji mówi, już na tej sesji mówiła o tym, że nawet ja sama zapominam, jak dużo rzeczy zrobiliśmy, ale chcę przypomnieć, że, że i w kontekście ja zrobiłam pewne rzeczy, ale dzisiaj kto to będzie pamiętał, że to nie był pani burmistrz pomysł na przykład, żeby powstał drugi Orlik. To została przymuszona przez radnych, żeby powstał drugi Orlik. To, że powstaje lodowisko, to nie był pomysł pani burmistrz. Pani burmistrz zebrała radnych na nieformalnym zebraniu, żeby wyrzucić lodowisko z budżetu. I przymuszała nas nawet do tego, udowadniając, że to jest kompletnie bez sensu. Radni zdecydowali, jednak robimy. I wiele innych rzeczy, tak naprawdę to to nie są pomysły pani burmistrz. Dzisiaj są zaadoptowane oczywiście i będzie to jako, jako flaga powiewała na, na y, przyszłorocznych wyborach prawdopodobnie. Ale to nie jest prawdą tak do końca.
Ale wie pan, to, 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 to nie jest prawdą, natomiast jest to typowe działanie polityczne. Wie pan, ja widziałem posła Kurskiego nawet w Sejmie, który chwalił się, co to PiS nie zrobił, po czym wyszedł poseł Giertych i mu powiedział, czego nie zrobił z tego, co powiedział. Także, także to jest dość normalne politycznie, choć oczywiście niewątpliwie należy to nagłaśniać.
Tak, to prawda. To prawda.
I w tym momencie pojawia się kontakt z wyborcami.
Oczywiście.
Panie radny, jak wygląda pana kontakt z wyborcami? Pomijam Kościół oczywiście.
No tak, ale jakby trudno to oddzielić, prawda?
Rozdzielić.
Dlatego, że ludzie to ludzie. I my sporo mamy kontaktu, ja osobiście mam sporo kontaktu z ludźmi i rozmawiam z ludźmi. Rozmawiam na swojej dzielnicy, to po pierwsze, bo to jest mój okręg wyborczy, więc z ludźmi, którzy jakieś tam problemy przeżywają i, i też akurat tak się wydarzyło, że w tym roku, czy w tej kadencji mamy trzech radnych z Wilanowa, z, z dzielnicy, w której ja mieszkam. I to jest mój okręg, nie tylko Wilanów, ale, ale o, i okolice. I tam jesteśmy w stanie razem rozmawiać i też razem proponować rzeczy. Mówię tutaj na przykład o ulicach.
Wie pan, gdzie jest ulica Żółta?
Nie.
Na Wilanowie.
O, nie, nawet nie.
To znaczy, nie, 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 to jest jedna z nowych uliczek.
To musi być malutka uliczka jakaś. Z nowych ulic nazwanych, nie, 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 nie pamiętam. Natomiast yy, to nie tylko Wilanów, bo oprócz tego spotykamy się, czy ja spotykam się osobiście z różnego rodzaju ludźmi i nie do końca to jest tak, że na przykład odwiedzają mnie ludzie, bo jestem tutaj codziennie, na Suwalskiej dwadzieścia jeden, i że odwiedzają mnie ludzie tylko w kontekście yy, wiary, tak to nazwijmy ogólnie. Ale proszę sobie...
No tak, chociażby ja.
Tak, ale, ale proszę sobie wyobrazić, że bardzo często się zdarza, że siedzę w biurze, ktoś przychodzi do mnie i mówi: potrzebuję mieszkania, mam taką i taką sytuację, albo jestem biedny, potrzebuję pewnych rzeczy. I, i rozmawiamy tutaj o bardzo takich przyziemnych albo, albo no materialnych sprawach, czy potrzebach.
O komputer nikt nie prosił, jak rozumiem.
Nie, nie.
No tak w kontekście <laughs> poprzednim.
E, tak, ale, ale zjawiają się tu różnego rodzaju ludzie. To, to druga sprawa. Trzecia sprawa to też funkcjonuje, czy jestem przewodniczącym Komisji Mieszkaniowej. Tam rozmawiamy może nie bezpośrednio z ludźmi, dlatego że czytamy ich, czytamy ich podania tylko, ale to nam też pokazuje, jakie, jaka jest skala potrzeb w tej kwestii w mieście.
A teraz powiem, użyję brzydkiego słowa, ale zrobię to celowo, no bo trzeba prowokować. Czemu pan lekceważy wyborców, którzy chcieliby co, czegoś się dowiedzieć z internetu? No bo ten wywiad, on pójdzie w internecie, jasne, ale to jest jednostronne. Pan zaczął w poprzedniej kampanii wyborczej, zaczął pan pisać bloga.
Tak.
Wczoraj do niego dotarłem.
I
Wpisy z dwóch miesięcy, bodajże z dwa tysiące szóstego roku. Koniec.
tak. Tak. To nie było jakby nieprzemyślane też działanie. Rzeczywiście blog zafunkcjonował przed poprzednimi wyborami i wydawało mi się, że jeżeli chodzi o internet, to jest to dobre, dobre miejsce do komunikacji. Ale próbowałem, czy zdarzyło mi się dwa razy coś wpisać w funkcjonujące forum i zauważyłem, że poziom dyskusji i argumentów to nie jest to miejsce, czy, czy nie jest ten poziom, do którego ja bym chciał zafunkcjonować.
To prawda, dla, dlatego że na forach y, występuje bardzo różny poziom, bo wypowiada się tam doktor, profesor bodajże, a też y, gimnazjaliści czy ludzie z podstawówki, którzy siłą rzeczy może wiek nie świadczy o poziomie, prawda, no ale o jakimś tam doświadczeniu, które może się przełożyć na poziom dyskusji, ale ja nie mówię w tej chwili o forum. O forum to jasne, to jest wolna dyskusja, moderowana, lepiej lub gorzej, ale mi chodzi o tego bloga.
Tak, no, no ale oczywiście tak.
Bo tam można nawet komentarze wyłączyć, jakby pan chciał. I tak raz na tydzień jeden wpis, jaki to byłby kontakt z wyborcą internetowym.
Oczywiście, że tak. Można, można wyłączyć. Myślę, że doskonały, pod warunkiem, że ktoś by na ten blog zaglądał, ale ja sprawdzałem, ile ludzi zaglądało.
Nie no, to wie pan, to nigdy nie jest tak, że z miejsca będą odwiedziny. Ja się tym akurat zajmuję, więc wie pan, to, że pierwszego dnia zajrzy jedna osoba i będzie to właśnie pan, bo pan <laughs> napisał i sprawdział, jak to wygląda, Za miesiąc to będzie dziesięć osób, za dwa miesiące to będzie dwadzieścia osób, a za rok to będzie sto osób. A za pięć lat się może nagle okazać, że tysiące tam przychodzą dziennie.
Tak się może okazać. I takich blogów jest sporo, y, ludzi, którzy, którzy jakąś tam działalność polityczną również prowadzą. Natomiast tak jak pan zobaczył, tam było, nie pamiętam czy dwa, czy ileś miesięcy i, i to nie było sytuacji takiej, że w jednym tygodniu była jedna, a w drugim pięć, a później dziesięć.
Tak.
Tak po prostu nie było.
Nie, to tak statystyka chodzi.
I, i tak, ale, ale generalnie y, zauważyłem, że, że, że y, albo to jeszcze nie czas, jeżeli przede wszystkim chodzi o, o naszych mieszkańców czy naszych wyborców. Może to jeszcze nie czas, żeby, żeby tak szukać po internecie. A może trzeba rzeczywiście wrócić do tego pomysłu, jeszcze raz to robić.
No właśnie chciałem za- zapytać, czy przed kolejną kampanią będzie nowy blog?
Można to robić. Nie myślałem o tym w tej chwili, dlatego że nowa kampania, jeżeli będzie, to ona będzie się różniła od poprzedniej. Dlatego że w poprzedniej kampanii to nie był, mówię to i pójdzie to, czy ileś osób będzie mogło to oglądać i, i to jest prawda, bo też to można w jakiś sposób sprawdzić. Nie był to mój do końca pomysł. Ja byłem również kandydatem na burmistrza.
Tak.
Byłem kandydatem na burmistrza głównie, czy, czy, czy podstawowy powód był taki, że, że ugrupowanie Przyjazne Miasto, które już trzeci raz startowało w wyborach, e, chciało zafunkcjonować kolejny raz <clears throat> i e, takie mamy oto doświadczenia, że jeżeli jest ugrupowanie, czy jest, czy jest grupa wyborcza, która ma silnego kandydata, który startuje na burmistrza, to ktoś z tej grupy albo ta grupa w jakiś sposób jest reprezentowana w Radzie. Jeżeli takiego kandydata na burmistrza nie ma, to przeważnie, czy takie są doświadczenia, nie ma z tego ugrupowania radnych w Radzie Miejskiej również.
Ale czy to na pewno chodzi o to, że mamy przedstawiciela, jesteśmy w Radzie, czy raczej o to, że jesteśmy silnym ugrupowaniem z dużą reprezentacją, więc możemy wybrać sobie kandydata na burmistrza, bo ktoś się nadaje, ale